Z Ewangelii według świętego Jana. A wypowiedziawszy to, rzekł do niego: pójdź za mną. W dzisiejszej Ewangelii Jezus toczy ten przedziwny y, dialog ze świętym Piotrem. Trzykrotnie pyta go, czy miłujesz mnie, czy kochasz mnie? I wypowiedziawszy to, na koniec mówi: pójdź za mną. Bardzo często ten dialog porównuje się do innego dialogu. Uważa się, że jest takim lustrzanym odbiciem dialogu, który Piotr odbył na dziedzińcu arcykapłana. Wtedy trzy razy zaparł się Jezusa. Teraz trzykrotnie powtarza: Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Na trzykrotne, na trzykrotny grzech lekarstwem jest trzykrotne wyznanie winy. Ja jednak uważam, że ta analogia do mm, zaparcia się Jezusa, mimo że jest oczywiście prawidłowa i bardzo piękna, jest dużo bardziej wzbogacona, gdy tą rozmowę Piotra z Jezusem, czy kochasz mnie, czy miłujesz mnie, porówna się z inną rozmową. Rozmową z samego początku Ewangelii, gdy do Maryi przychodzi anioł i mówi: Maryjo, jest ktoś, kto cię bardzo kocha i chce, żebyś ty odpowiedziała miłością. Czy zgadzasz się? I ona bez trzykrotnego pytania, bez namawiania, bez potwierdzania, w pierwszym słowie mówi: tak, zgadzam się. Fiat voluntas tua, niech się stanie według twego słowa. Jestem służebnicą. Maryja bez grzechu odpowiedziała od razu. My, ludzie grzeszni, potrzebujemy czasami trzech napomnień, a jednak na zwiastowanie czasami udaje nam się odpowiedzieć hojnym sercem, hojnie wobec Boga. I to jest piękne w człowieku. Do zobaczenia jutro.